Cześć, nazywam się Stanisław Barzowski i opowiem o zadaniu krytyczne. W tym zadaniu mieliśmy określić, które projekty są krytyczne. Projekty miały jakieś swoje zależności. To znaczy niektóre projekty trzeba było wykonać przed innymi. No tak jak na przykład trzeba postawić fundamenty przed budowaniem czegoś na nich. No raczej, w drugą stronę mogłoby tak słabo działać. I teraz mieliśmy określić, które są takie pro- projekty, które jakby blokują wszystko. To znaczy musimy ileś rzeczy wykonać wcześniej, ileś rzeczy wykonać później, ale nic nie możemy wykonywać równolegle. Na przykład tutaj nie ma żadnego e, takiego wierzchołka poza e, początkowym i końcowym. Natomiast już w takim grafie są dwa. Jest ten, ten i ten. No generalnie, kiedy wierzchołek jest krytyczny? Wtedy, kiedy nie istnieje żadne jakieś takie obejście e, przechodzące przez inny wierzchołek. W takim przypadku ten wierzchołek nie jest krytyczny, bo jakby można go zawsze jakoś obejść. Trzeba też uważać na przypadki, kiedy, bo niekoniecznie musi mieć jeden początek, może być wiele wierzchołków, które nie mają żadnych zależności, więc trzeba uważać na taki przypadek, no bo w- wtedy te wierzchołki nie są krytyczne, tak? I rzeczy, które potencjalnie byłyby tutaj po drodze, też nie byłyby krytyczne. E, ok, no to co możemy zrobić, żeby to rozwiązać? No to po pierwsze, tak jakoś tak dziwnie mamy, mamy taki warunek, że ma być a, lu, następnikiem lub poprzednikiem wszystkiego. No to ale tak naraz to ciężko, więc zróbmy to sobie osobno. Zróbmy tak. Weźmy sobie, posortujmy to topologicznie. To znaczy w taki sposób, żeby wszystkie krawędzie szły w prawo. Niekoniecznie bezpośrednio, ale w prawo. I teraz tak. Dla każdego wierzchołka określmy sobie, jaka krawędź idzie najmniej w prawo. Co możemy wtedy powiedzieć? Wiemy, że wszystko, co jest pomiędzy, jest już z góry spalone. Dlaczego? No dlatego, że no możemy to obejść, tak? W ten sposób na przykład mamy spalony ten wierzchołek. On na pewno nie jest krytyczny.
Natomiast, tak jak widać na tym przykładzie, to niekoniecznie znajduje nam wszystkie wierzchołki niekrytyczne. Dlatego, że na przykład ten wierzchołek jest niekrytyczny. Może w ten sposób tutaj go nie wyeliminowaliśmy. Dlatego musimy puścić w jedną stronę i w drugą, dlatego że to eliminuje możliwość bycia bycia no więc to się psuje z tym wierzchołkiem w tę stronę. Generalnie w przypadku, kiedy to nam się jakoś rozgałęzia, no to my, my czegoś takiego, my zauważamy rozgałęzienia tylko w jedną stronę. Bo jeżeli sobie to posortujemy topologicznie, no to tu będzie jakoś tak, no to to nam zostanie niby krytyczne i któryś z tych też nam zostanie niby krytyczny. Nigdy tego ani tego nie ruszymy. Natomiast jeżeli zrobimy tak, że puścimy to w jedną stronę, obrócimy sobie wszystko, tak? To znaczy krawędzie i też kolejność topologiczną, tak będzie dokładnie odwrotna, i puścimy to w drugą stronę, to to już zawsze musi działać. To znaczy nigdy nie zostawimy sobie żadnego wierzchołka e, krytycznego, oznaczonego jako niekrytyczny, a nie odwrotnie. Dlaczego? No to najpierw z, z, zastanówmy się, co to oznacza, że sobie spaliliśmy taki wierzchołek. No to oznacza, że gdzieś istnieje jakiś taki, który, no to co ustaliliśmy, tak? To jest najbliższy, najbliższy w prawo. A więc jak ma się ten wierzchołek do tego? Na pewno nie jest to, na pewno nie jest to następnik, tak? No bo nigdy tam nie dojdziemy, tak? Bo od razu najbliższy w prawo idzie gdzieś dalej. No i na pewno nie jest to również poprzednik, dlatego że jest po prawej. Tak? Natomiast problemem jest to, że może być tak, że ten wierzchołek w podobny sposób psuje ten. Dlatego potrzebne jest obrócenie tego i spróbowanie jeszcze raz. Dziękuję bardzo.